Cześć, to znowu ja. Szczęśliwych walentynek, Roxy. Ciężko uwierzyć, że dokładnie przed rokiem byliśmy razem.
Szczęśliwych walentynek!
Szczęśliwych walentynek! To był idealny dzień. Tak bardzo za tobą tęsknię. Zrobię wszystko, by cię odzyskać.
Dziwne. Będąc awatarem, zachowałam wszystkie moje ludzkie wspomnienia.
Cóż, jesteś cyfrową kopią.
Tyle, że bez tych wszystkich głupich uczuć. Wpadłam na pomysł.
Pięknie. Kolejny beznadziejny...
Milcz! Pozwól jej skończyć.
Dzisiaj są walentynki. Założę się, że niebieski za mną tęskni. On chyba nawet mnie kochał.
Chcesz pomanipulować jego uczuciami.
A jakże? I zwerbuję go na naszą stronę.
Rangers pomógłby zdobyć Morphix, abym mógł wrócić do waszego świata. Oby się udało.
A, uda się. Zaufaj mi.